Cześć, witajcie, z tej strony Bartek, witam was w kolejnym filmie na kanale Kujawskie Wędkowanie. Dzisiaj jestem od rana, jest godzina 8 nad Jeziorem Wikaryjskim. Niestety zaspałem, żeby wcześniej przyjechać. Po prostu ciężki tydzień w szkole, znaczy ciężki, no, pierwszy tygodnie, więc jest dość ciężko wstać, przyzwyczaić się. To by wyglądało. Teraz pokażę wam, jak będę przygotowywał zanętę. Nastawiam się tutaj głównie płotka, leszcz, ewentualnie linek, jeżeli jakiś by wszedł. Będę używał zanęty Lorpio Magnetic Leszcz, rzeka. No, ale na rzece nie będę łowił. Będę łowił na wędkę gruntową z sprężyną zanętową oraz moją meczówkę, spławiczek. No i zobaczymy, jak nam będą. Właśnie widzę, że rybki się pojawiają, albo drapieżnik gania. To raczej był drapieżnik. No i zaczynamy.
No i słuchajcie, jak mogłem się domyślić, zanęciłem sobie tak mniej więcej za trzciną tą zanętą, no i oczywiście na sprężynkę. No i jest pierwsza rybka, mała wzdręga. Oczywiście ja dzisiaj wszystkie rybki wypuszczam. Chwilkę i o. I leci do wody. Płyń maleńka. Dosłownie momentalnie wyssały one robaki. Na gruncie na razie nic się nie dzieje, uspokoiło się. Mam nadzieję, że dzisiaj na jakiegoś leszcza, głównie z premedytacją tu na leszcza przyjechałem. Ale co będzie brało, to już będzie brało. Może jakieś krąpiki. No zobaczymy. Tam, gdzie zarzuciłem zanętę, dosłownie woda aż się gotuje, co chwilę się coś spławia. Okay. No i czekamy na branie. Nie przyciąłem, a miałem rybkę. Cieszyłbym się z krąpików, z leszczyków jakichś małych, ponieważ tych ryb krąpi, znaczy złapałem dużo w tym roku, ale leszczyki to już zupełnie inna bajka. Prawie nic, bo tylko 3 nad jeziorem Głuszyńskim. Ogólnie byłem w tym roku bardzo mało razy nad jeziorem, ponieważ pomagałem w domu. I byliśmy w domu zajętą z rodziną pracą. No i tak to wyglądało. Teraz w weekendy może jeszcze sobie kilka razy przyjadę na spławiczek. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Branie. Bawi drobnica. Haczyk mam numer 10. Spławik 3-gramowy. Stały. O, mam rybkę. O, coś o niej walczy. Następna wzdręga. Wzdrążka, może być krasnopióra.
Tych samych rozmiarów dzieciaczek malutki. Wzdręgi. Wszystko gryzą już praktycznie, nawet woblery, jigi. Oczywiście do wody. Tutaj się teraz wzdręgi. Na takie flaczki dosłownie zbieram z tych wzdręg. Może założę niedługo kukurydzę, coś większego usiądzie, ale to zobaczymy. A na gruncie na razie nic, spokojnie. O, mamy następną rybkę. A, puściła. Znowu wzdręga. Założę teraz kukurydzę. Może coś jakieś większe te wzdręgi. Mam taki grunt mniej więcej przy dnie. Haczyk jest. Można zobaczyć. No dosłownie wysysają tę pinkę. Mogę podejrzewać, że tam ukleja coś jest. Założymy teraz czerwonego robaka. Jeszcze coś przyleciało. Tym spławikiem bardzo źle się rzuca. Lepszy rzut. Czekamy oczywiście na branie. Robaki nie uciekają. Robaki też uciekają, ale nie mogą sobie te rybki poradzić z tym robaczkiem. Zdejmę na chwilę. O, pokażę wam. Tak wygląda moje łowisko. A w końcu trzymanie. Czy miałem branie ładne. Trzymała rybka, zaciąłem i puściła. No i dzisiaj szansa na fajne rybki jest, albo chociaż z maluszkami się pobawić. Zarzucimy. No, wszędzie mam pole zanęcone, więc dywanik jest zrobiony.
Jak będą jakieś ciekawsze rybki lub inne mniejsze, to do Was wracam. Przyzwoitą wzdręgę, fajnie walczyła, nie powiem, że nie. No, przyzwoitą jak na dzisiejsze. Zaraz Wam pokażę, mniej więcej taka. Taka ładna wzdręga. Bardzo silne rybki, Wam powiem, fajnie walczą. I charakterystyczny dzióbek wzdręgi do góry, nie tak jak u płotki. No i wypuszczamy ją oczywiście do wody. Tylko o, pokażę Wam. Pędź malutka. Na czerwonego robola się skusiła. Robola, Boże. Jak ja mówię, wypuszczam wszystkie rybki, dzisiaj nie wziąłem siatki. Nawet nie miałbym w co ich wziąć do domu, jeżeli w ogóle bym ich brał, ale ja ich nie będę brał. No jeżeli takie rybki mają mi brać, to jest fajnie. Cieszę się bardzo. Na razie na gruncie nic, na sprężynie. Zobaczymy, jak dalej rozwinie się sytuacja. Taki pęczek czerwonych robaczków ląduje do wody w to samo miejsce. Może jeszcze jakaś ładna wzdręga. O, zaczepiło coś. O, w to samo miejsce. No i zobaczymy, co nam będzie brało. W końcu inną rybę oprócz wzdręgi. Mamy płoteczkę dość małą, ale cieszy mnie ona, gdyż wzdręgi się nudzą, ponieważ biorą strasznie małe. W międzyczasie między tym filmem, między tym ujęciem a poprzednim zrobiłem jakieś 6-7 wzdręg, które były dosłownie takie. Więc no nie powiem, że no fajnie można z nimi się pobawić, no ale to też jest wkurzające, bo chciałbym też coś większego złowić, a taka poteczka już mnie cieszy. O, krew z oka i poleciała, leć maleńka. A, poszła w świetnej kondycji. Na czerwonego robaczka. Piękne branie i ładna rybka. Zakładam oczywiście naszego gnojaka. Nie jest to robak kupny, tylko to jest robak z kompostownika. Są wyrzucane odpadki po jedzeniu. I takie robaczki są same za darmo. One same po jakimś czasie z ziemi wyjdą i w tych, że normalnie jak się ruszy po prostu powierzchnię tego kompostownika, to same wyskakują.
Ponownie kolejna mini wzdręga. Teraz trochę brania ustały. No ale cóż, cieszmy się, że chociaż te wzdręgi biorą. Oczywiście leci do wody. Pa. Pójdź sobie malika. No, popłynęła w świetnej kondycji. Chyba mojego upragnionego dzisiaj leszcza się nie doczekam. Nie aż na czerwonego robaka. Stało. Chyba branie mam do brzegu. W gruncie. Nie. Tylko wiadro i żyłkę ściągnął leciutką. Mam następną wzdręgę. Ale one pięknie walczą. W tej meczówce fajnie się czuje tą rybkę. No, następny rekord polski. Łykają ten haczyk dziesiątkę jak chcą. Następna wzdręga i do wody. Szkoda, że tak duże nam dzisiaj nie biorą. Ale cieszmy się z tego, co jest. Ponarzekam, ponarzekam. O, już się kręcą koło spławika nasze wzdręgi. Słońce ładnie przygrzewa, wrześniowe słońce zresztą. Piszcie w komentarzach, czy chcecie film z Wisły bez ryb. Słońce grzeje. Chyba pójdę po czapkę. Piszcie, czy chcecie taki filmik.
Zobaczymy, jeżeli będzie coś ciekawszego, to wam będę pokazywał, jeżeli będą wzdręgi cały czas, jakieś ukleje, płotki, to może wam pokażę, a może nie, bo nie starczy na karcie pamięci miejsca. Chyba muszę pinki zmienić. O. Taki pęczek, pinek ląduje w łowisku, na haczyku moim numer 10 firmy Mustad z oczkiem. No, mamy rybkę. O, coś ładnie walczy. Następna wzdręga rekordowych rozmiarów. Oczywiście woda. Nęciłem znowu i znowu są rybki. Tym razem taka ładna już płoteczka. Tak powiem, można powiedzieć rozmiar patelniowy. O, weźmiemy ją tak.
Sama chciała się uwolnić. No, płyń, maleńka. Ty maleńka to ty nie byłaś. Ale fajną walkę była, fajną na meczówce było ją czuć. No i zarzucam dalej. Nie bawiła się, od razu wzięła. Takie rybki mogą być, wzdręgi też mogą być, tylko te większe. Dobra, słuchajcie, złapałem takiego malutkiego okonka. O, taki malutki garbusek. Cudem udało się go odhaczyć, musiałem trochę pokombinować z odhaczaczem. I oczywiście wędruje on do wody. Płyń maleńki. O, jednak go trochę uszkodziłem, ale to powinien dojść do siebie. Wyciągnąłem mu odhaczaczem, haczyk naprawdę bardzo głęboko połknął, to mogło go lekko, ale popłynie. Tak jak już zaczyna. Musi dojść do siebie po prostu. No tak jak jest, jak ja chcę rybki dzisiaj wszystkie wypuszczać, wypuszczam je. Ratować, żeby nie mi nie zdechły. Ale nie wszystko wyjdzie. Okoń od razu bardzo głęboko połyka, co z pewnością każdy z Was wie. I doskonale o tym się przekonał. Dobra. A, już doszedł do siebie, popłynął. Tak, już przy dnie jest i już odpływa powolutku. Wyliżę się z tego. I czekamy. Sprawdzę, która jest godzina. Łowię jeszcze jakieś 15 minut. Czyli 4 godziny łowię. Dość dobre wyniki. Bo chciałem złowić leszcza, wiedziałem, że będzie ciężko. Na początku myślałem, że nic nie złapię, ale coś tam połapałem. Warto było rano wstać. Jeszcze jakbym wcześniej wstał, może jeszcze większa szansa na leszcza by była. Gruntu tylko spławiczek. Grunt rzucałem daleko, blisko i nic. Trochę dalej spławik. Zanęta jako zanęta spisała się znakomicie, ale jako zanęta leszczowa nie bardzo. Znaczy zwała mi tych leszczy. Czy może leszcze były w łowisku, tylko nie chciały brać.
To są prawdziwe robaki, które warto zabierać na ryby. Dzisiaj najlepsze efekty chyba przyniosły największe rybki. Nie. Zwykłe robaki, gnojaki z ogródka kopane z obornika. Dobra, więc słuchajcie, jest prawie godzina 12. Godzina w południe, jest 12 już. I kończę dzisiejsze wędkowanie. Wyprawę podsumowuję na plus. Chociaż nie było moich upragnionych leszczy, lechów, to połapałem sobie trochę wzdręg, płotek, uklejek, okonek był. I nawet szczupaczka widziałem, jak tutaj bił. To jest na pewno jakiś narybek, bo to nie są prawdziwe narybki, słonecznica czy coś. Bo mają kształt krąpia, leszcza, coś takiego. I tutaj szczupak mnie wpłynął, wbił jednego, zjadł, wypłynął. Nie zdążyłem wyciągnąć kamery, żeby go nagrać. No tam teraz, tam szczupak uderzył, malutki ten. Dosłownie tutaj miałem go pod nogami, tutaj stał. Taki był gdzieś, mniej więcej, zaraz wam pokażę. Był gdzieś taki. O. No, taki był szczupaczek. I w takie rybki bił. Cześć, witajcie, z tej strony Bartek i
Kuba.
Jesteśmy nad Jeziorem Głuszyńskim i witamy Was w kolejnym filmie na kanale Kujawskie Wędkowanie. Dzisiaj przyjechaliśmy na spinning. Pierwsze co rzucaliśmy, ja rzucałem woblerami, Kuba obrotówkami. Niestety nic nie pyknęło, więc próbujemy teraz na bocznego troka. Jeżeli będą jakieś rybki, coś ciekawszego będziemy chcieli Wam przekazać, oczywiście wracamy do Was.
No.
Złapałem, słuchajcie, takiego garbuska. Pierwsza rybka dzisiaj. Teraz Wam go zademonstruję. O! Piękna sztuka. Taki maluszek. Niestety dopiero pierwszy i wypuszczamy oczywiście. Płyń maleńki. Pięknie wziął. Myślałem, że ciągnę zielsko jakieś, ale zaczął walczyć na kiju i... Mamy następnego garbuska z duetem w Kubie. Ten to jest taki malutki palczak. Z jednego z tego samego miejsca. Kuba też trochę większego. Ja wypuszczam oczywiście. Kuba też wypuszcza.
Ja też.
Kuba, weź wędkę, bo ten...
Dobra. Ładne.
Ładne. Tylko Krzysiu mocno trzymaj, żebyś aparatu do wody nie wpuścił. No, Kuba, wypuszczaj, pokaż Krzysiu, jak ja pokażę, jak Kuba będzie wypuszczał. Kuba, zademonstruj go, za ryjek złap. Tak za ryjek, o i tak. I o.
Pierwszy okonek w życiu.
Ale poszedł w świetnej kondycji.
Tutaj jest strasznie dużo ryb.
No i łapiemy dalej. Jeżeli coś będzie, oczywiście wracamy do Was. Mamy twojego...
Cześć, z tej strony Kuba, kolejny okonek. Taki karbusek. No. Wygrywamy z moim tatą, proszę zobaczyć. O, popłynął pięknie, w pięknej kondycji.
Szybko, chodź, Bartek.
Już nagrywasz?
No. No.
Dobra, słuchajcie, mamy rybę. Kolejny okonek, pasiaczek. To tutaj już.
Kuba, przestaw się. Chciałbyś chcą to widzieć.
Idę wam pokazać. Jeden mi się zerwał. Bo kamerzysta opóźnił pracę, no ale dobra. I tak przynosi nam Krzysiu.
Miałam przerwę.
No przerwę miał, przerwę. Teraz zaraz wam go pokażę. O, zobaczcie, jak pięknie się napiął.
Piękna sztuka, Bartek. Piękna sztuka.
Następny pasiaczek do kolekcji. Ja już 3 rybki, Kuba. Dwie. 4, no bo jedna mi się zerwała po prostu. Ale poszedł pięknie, w pięknej kondycji. Jeżeli będą następne ryby, wracamy do was z powrotem. Na razie.
Teraz. Bartek ma pięknego okonia. Karbuska.
Kuba, weźmiemy miarkę i go zmierzymy, zobaczymy, ile ma.
Dobra.
O. Ile masz? 22.
No.
22. Dobra, wypuszczamy okonka. O, pięknie. Kolejny piękny okonek.
Mhm. Mhm.
A.
Mhm.
Mają twarde te. Dobra, taki piękny okoń, zaraz wam go pokażę. No, czuję.
Widzowie będą na tym szaleć, na tym materiale.
Taki sam mniej więcej jak tamten. O.
Do wody.
O, pięknie.
Ryby, ryby, ryby.
Dobra, no i Krzysiu, pokaż, jak wypuszczamy. Niestety musimy spuścić, ponieważ tu jest dość stromo.